Trochę się ten świat zmienił, no bo dziesięć lat temu jak czytaliśmy, że w Ameryce jest fajnie i tak jak musiałem sobie zaznaczać, tego my nie możemy, tego my nie możemy, to u nas nie istnieje, tu K N F nie pozwala i tak jak niesamowite, jak prezesi banków przychodzili do studia i mówili, że wszystko będzie dobrze, wszystko ogarniamy, a, a później ręka się trzęsła zapalając papierosa, że żeby to wytrzymało, <laughs> bo nam się strefa euro wali i to zaraz ta fala do nas przyjdzie.
I pytanie, czy te banki naprawdę dzisiaj są tym bezpiecznym sejfem?
Wspomniałeś, jak ruszymy wszyscy do banku, albo ruszymy wszyscy po prostu do bankomatu, to ten system się zawali. Wszystko jest okej, ale może na wszelki wypadek ty też wyjmiesz kilka tysięcy złotych. No i tam w bankach już faktycznie tym papierosem do ust nie mogą trafić, bo zaraz im się zawali wszystko. Tak, chociaż też pewien paradoks, że nie można wystawić paragonu, bo nie ma prądu, więc w zasadzie część sklepów bała się sprzedawać i nie była pewna, czy może, więc trochę jesteśmy uzależnieni absurdalnie do tego.
Absurda.
Mamy tę gotówkę, a ona i tak nie wszędzie działa. Warren Buffett jakby się zainteresował jakimiś spółkami w Polsce, to pewnie by właśnie spojrzał na te duże molochy, po czym odkryłby, jak działa Skarb Państwa na giełdzie i, i złapałby się za głowę. Tam jest w drugą stronę nawet, że coś, co nam się wydaje, że nie mogłoby być prywatne, to jest prywatne. Przypominają mi się E T F-y na więzienia notowane na rynku i po prostu sprawdzamy, jak pracują więźniowie, ile dostają w bilansie na jedzenie i, i dywidendę płaci więzienie.
Wow. Mhm.
Także tam poszło to zupełnie drugą stronę. No i nagle ten akcjonariusz przychodzi, dlaczego te ceny są tak nisko? Bo obywatel jest ważniejszy od akcjonariusza. Ciężko je wywrócić, <laughs> bardzo ciężko je wywrócić, nawet gdyby się politycy postarali. Jeśli coś jest takie, że dla obywatela jest najważniejszy temat dostarczenia usługi, nawet jeśli mamy dorzucić do interesu, no to to już jest w ogóle poza radarem, tak jakby to jest na giełdzie, bo ktoś kiedyś tak postanowił, ale nie wiem, czy nie powinno być zdjęte, bo to trochę nie ma sensu. To już nawet nie jest, że ktoś chce cię oszukać, to jest, że ktoś zatrudnił boty, żeby cię oszukać. Tylko po to, żeby w arkuszu zleceń pojawiła się płynność, bo ktoś chce wyjść z akcji, które już nie są ciekawe. Ale tak naprawdę brakuje płynności.
Mhm.
Słaby rynek mediów, a silne relacje inwestorskie, ten świat internetowy i kryzys zaufania, to jest okrutna mieszanka. Dla wszystkich, którzy aktywnie inwestują i próbują dociec do prawdy, to są trudniejsze czasy niż jeszcze były.